Siemka, z tej strony Łukasz z kanału Osiągnij to. Ja się Ciebie pytam, kiedy Ty się w końcu obudzisz? Kiedy Ty zobaczysz, że źle postępujesz? Kiedy Ty się zorientujesz, że Twoje zdrowie cierpi, że Twoje życie po prostu jest taką klatką, więzieniem i Ty tam siedzisz. Ty tam siedzisz zamknięta w tej klatce i nie potrafisz, nie chcesz wyjść poza nią. Kiedy Ty się w końcu obudzisz? Kiedy? Jak będzie już za późno? Jak będzie już po prostu, jak twoje zdrowie już tak ucierpi, że nie będzie powrotu i nie będziesz mogła już odzyskać tej pełnej energii i pełnego zdrowia, na takie momenty czekasz? Ile ty masz lat? 20, 25, 30, a może 35? I kiedy ty zaczniesz? Kiedy ty zaczniesz dbać o swoje życie? Kiedy ty zaczniesz dbać o swoje zdrowie, o swoją kondycję, o swoją psychikę? Zastanawiałaś się kiedyś nad tym? Pomyśl sobie, że jak teraz, w tym wieku, nie jesteś w stanie wyjść po schodach, nie jesteś w stanie pobiegać, nie jesteś w stanie pobawić się z dziećmi, nie jesteś w stanie pojechać z rodziną, coś gdzieś spędzić czas, bo cię to męczy, to pomyśl sobie, co będzie za kilka lat. Będziesz leżała na łóżku i tak wegetować będziesz przez wiele lat? No pomyśl sobie, chcesz tak żyć? Chcesz po prostu leżeć w łóżku, w mieszkaniu i nic nie zobaczyć w tym życiu? Zastanów się nad tym, czy to jest wszystko warte tego. Czy warte jest to żarcie takie gówniane, chipsy, jakieś burgery i inne fast foody. Czy nie lepiej po prostu się obudzić i zacząć korzystać z tego pięknego życia? Zacząć cieszyć się, gonić, biegać, zwiedzać, podróżować. Kurna, jest tyle rzeczy do zrobienia w życiu. Tyle pięknych chwil można spędzić. I to nie są w domu, na dupie, przed telewizorem, na kanapie, z chipsami w ręku. To nie są te chwile. Jest wiele piękniejszych chwil, które ty pewnie chcesz zobaczyć, o których pewnie marzysz, które wewnętrznie cię aż po prostu tak po prostu pozytywnie nastawiają, że jednak byś chciała to zobaczyć, jednak byś chciała mieć tą piękną sylwetkę, jednak byś chciała mieć to zdrowie. Ale nie potrafisz, nie potrafisz, bo jednak to co innego wygrywa. Jak widzę ludzi, którzy są otyli, I idą przez miasto i jedzą jakieś takie jebane zapiekanki, których ja bym nie wcisnął. Zaraz lody wcinają, zaraz na pizzę, zaraz na inne jakieś fast foody. Kurwa, co wy robicie z sobą? Co wy robicie? Myślicie, że będziecie się po tym dobrze czuć? Taka zapiekanka kosztuje powiedzmy 20 zł. Solidny obiad za to kupicie. Nie lepiej pójść na obiad? Tylko nie, kurwa, bo to jest łatwiejsze i smaczniejsze niby, nie? Bo idziesz sobie, weźmiesz, nie musisz siadać, nigdzie czekać, tylko wygoda, wygoda i wygoda. Idziesz do budki, zamawiasz, 5 minut i masz gotową zapiekankę. Co chceć więcej? Ale nie patrzysz się na to, że już ważysz 130 kilo. Już po prostu nie masz kondycji nawet na ten spacer po mieście. I nie obudzisz się. Nie obudzisz. Tylko wspomnisz później kiedyś moje słowa, jak będzie już za późno i będziesz żałować, że się nie obudziłaś, bo już będzie 160 na liczniku, a nie 130. Mnie to ludzie nie mają w ogóle wiedzy na ten temat. W ogóle nie wiedzą, jak to rozpocząć. W ogóle nie myślą o tym, żeby zmienić cokolwiek. Urodzili się tacy i tacy mają zostać. Bo nie mogą się zmienić, bo oczywiście zostają tacy do końca życia. Tak uważają, tak większość myśli. Ale przecież można w końcu cholernie pozbyć się tej tkanki tłuszczowej i to bez najmniejszego problemu. Jedynie trzeba ruszyć tą dupę, zmienić ten styl życia. Ale widocznie dla niektórych to jest za trudne. Widocznie dla niektórych wygrywają słodycze, chipsy, burgery i inne fast foody, bo bez tego żyć się nie da. Ciekawe jak ja żyję, ciekawe jak znajomi żyją, ciekawe jak ci wszyscy zdrowi ludzie żyją bez tego. To czemu ty nie potrafisz? Myślę, że potrafisz, tylko po prostu jesteś za leniwa, żeby spróbować. Albo już próbowałaś, chodziłaś gdzieś, jakieś diety cud, spożywałaś 1000 kalorii czy tam mniej i nic nie podziałało, bo podchodziłaś do tego tak od niechcenia. I takie diety, takie niby szybkie, takie cuda, wszystkie tabletki, jakieś diety cud i te, to gówno działają, bo tutaj cudów nie ma. Tutaj trzeba spocić dupę, trzeba jeść Solidne posiłki zbilansowane i wtedy organizm rzuca tkankę tłuszczową, a nie na skróty. Na skróty nic nigdy w życiu nie osiągniesz. Nic, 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 nic. Ani pieniędzy, ani wagi, ani sylwetki. Nic w życiu na skróty nie osiągniesz. Jedynie co osiągniesz na skróty, to koniec, wiesz? Koniec, koniec, śmierć i to osiągniesz na skróty, jak właśnie będziesz tą drogą iść, którą idziesz i będziesz gromadzić tą tkankę tłuszczową, bo wcale to zdrowe nie jest. Najwięcej chorób naszego społeczeństwa to jest właśnie z otyłości. I tutaj nie ma co polemizować z tym. Najwięcej chorób z otyłości. Więc rusz dupę i po prostu zacznij działać. A zobaczysz, że zacznie się wszystko zmieniać. Nie tylko w zdrowiu, nie tylko będziesz się lepiej czuła psychicznie, będziesz miała w końcu kondycję na to, żeby wyjść z dziećmi i pobawić się. Wyjść z rodziną, wyjść z mężem, z partnerem, czy z kimkolwiek, z koleżanką i bawić się, korzystać z życia. Podróżować, a nie tylko siedzieć w domu i się wstydzić. Można coś z tym zrobić. Większość ludzi jest zdrowych i bez problemu rzuci tkankę tłuszczową. Są wyjątki, którzy są chorzy, ale na te wyjątki też są sposoby i też można rzucić. Ale po prostu jedna, jedyna rzecz. Ruszyć dupę i iść do przodu, a nie siedzieć w domu. Mam nadzieję, że Was trochę zmotywowałem i w końcu zaczniecie działać, bo po prostu jak ja na to patrzę, to aż mnie serce boli, ile ludzi, fajnych ludzi, wspaniałych kobiet męczy się przez to, że ma jakiś nadmiar kilogramów. Mnie to bardzo denerwuje, bo ja widzę, ja ciągle się spotykam z takimi kobietami i jak słyszę te rozmowy, jak po prostu słyszę te ich problemy, jakie się pojawiają przez tą otyłość, to aż głowa mi pęka. To jest niemożliwe. Po prostu to jest niemożliwe, że wy w tym siedzicie, zamiast zacząć działać. Dlatego zacznijcie już dziś. I pamiętajcie, że ja jestem i jakby co, możecie mnie pytać o wszystko i ja wam będę się starał pomagać, tylko po prostu muszę widzieć, że wy chcecie działać. I wtedy mnie to też mobilizuje, mnie to motywuje do działania, aby was trochę motywować i ruszyć do przodu. Więc mam nadzieję, że się będziemy wspierać razem. No i cóż, mam nadzieję, że was trochę zmotywowałem, ruszycie te swoje dupska i pójdziecie do przodu. Trzymajcie się, pamiętajcie o łapkach w górę, o subach i O udostępnianiu. Trzymajcie się i życzę Wam wspaniałego, miłego dnia z nowymi celami w życiu. Trzymajcie się, hej!